Czy Mikołaj przychodzi raz w roku? Niekoniecznie. U nas Mikołajki są codziennie, a to za sprawą pakietów Ei System, Eduterapeutika oraz Musicarium Folklor. Jak to mówią moje przedszkolaki, nie ma nic lepszego niż skoczna zabawa od samego rana. A dlaczego? Zacznijmy od początku. Musicarium to nowoczesna forma pomocy, szczególnie dla dzieci, w sumie nie tylko dla dzieci przedszkolnych, ale w naszej sytuacji w przedszkolu sprawdza się rewelacyjnie. Co mamy w pakiecie? Musicarium to pakiet, dzięki któremu nasze przedszkolaki mogą poznać muzykę, którą znamy tak naprawdę z dzieciństwa. To są utwory ludowe, podkłady, do których tańczyliśmy będąc dzieckiem. Nasze dzieci nie mają możliwości tak naprawdę ich poznania bez naszej pomocy. Dzięki Ei System Eduterapeutice mamy nagrania tych utworów dostępne na pendrive'ie oraz dodatkowo karty, które pozwalają nam zorganizować ciekawe zabawy dla dzieci, jak również karty plastyczne, które możemy wykorzystać na różne sposoby podczas zajęć. Mogą dzieci wylepiać, ozdabiać, rysować po nich. Jakbyśmy tego nie chcieli zrobić, to i tak będzie szło to na ich korzyść. Co jeszcze? Nasze przedszkolaki uwielbiają zabawę z Musicarium. Dlaczego? <laughs> Ze względu na rekwizyty. Mamy kolorowe chusty, które dzieci uwielbiają. Układy taneczne z ich wykorzystaniem cieszą się naprawdę dużym zainteresowaniem wśród dzieci. Nasze słodziaki pytają tylko, kiedy możemy potańczyć. Ciociu, kiedy możemy potańczyć? A jeszcze lepsze jest dla nich to, kiedy mogą się pochwalić tą znajomością utworów ludowych innym osobom. Podczas jednego ze spotkań, które mieliśmy w placówce, przyjechała do nas pani na zajęcia muzyczne, no i puściła podkład Czerwone Jabłuszko. Nasze dzieci posłuchały chwilę, pani chciała ich zaskoczyć, a nasze przedszkolaki po chwili namysłu: ciociu, my to znamy. I co jeszcze? Ciociu, ale my do tego potrafimy tańczyć. No radość w ich oczach była niesamowita. No i naprawdę, poradziły sobie z zadaniem świetnie, to już zatańczyły, to jeszcze zaśpiewały, a duma po prostu była tak z siebie dumna, jak chyba jeszcze nigdy do tej pory. Dlaczego? Ponieważ tak jak widać na załączonych obrazkach na naszym Facebooku, na nagraniach na stronie przedszkola, Musicarium po prostu żyje u nas. Muzyką żyje nasza placówka, nasze dzieci, co najlepiej widać na przykład na nagraniu wierszyka, które wymyśliliśmy do Musicarium. Musicarium jest to po prostu super sprawa, jest to nauka i zabawa.
Nasz folklor dzięki temu poznajemy, czegoś nowego się dowiemy. Spląsy są susy, zakrętasy, szybkie skoczne wygibasy. A więc dołącz do nas śmiało, a zobaczysz, co się będzie działo. Folklor to jest super sprawa. Spróbuj sam, to świetna zabawa. A więc do nas zapraszamy, 100 uścisków przesyłamy. Tak zachęcały do udziału w zajęciach z Musicarium moje przedszkolaki. A Państwo możecie sami się przekonać, jakie dają niesamowite efekty spotkanie z muzyką nie tylko ludową, ale tak naprawdę z każdą muzyką w ogóle dla dzieci. Od czego zaczynamy? Przede wszystkim podstawą Musicarium jest to, że to jest zabawa, tak? Zabawa jest najlepszą formą pracy z dziećmi. Dlatego zaczynamy nie przy stoliku, ale właśnie na dywanie. Dzięki utworom zawartym właśnie na pendrive'ie z Musicarium możemy połączyć i ćwiczenia logorytmiczne, i ćwiczenia ruchowe z muzyką tradycyjną. Nie ma narzuconych układów tanecznych. Jeżeli Państwo wejdą na naszą stronę Przedszkole Publiczne Zielone Ogrody w Oleśnicy na Facebooku, zobaczą Państwo, jak można wykorzystać układy zawarte właśnie w Musicarium. Nie ma ograniczeń. Ogranicza nas tylko nasza wyobraźnia, no i oczywiście możliwości i chęci dzieci, a chęci są nieograniczone. Pozwalają na to, aby dzieci nie tylko się rozwijały, ale poczuły wiarę we własne siły. Nie każdy od razu uwielbia tańczyć, ale dzięki Musicarium każdy czuje się na swoim miejscu. Wie, że może tańczyć, wie, że potrafi, wie, że może wyrazić siebie dzięki temu, że to nie jest nic narzucone. To my organizujemy, jakie układy taneczne dzieci wykonują, albo pozwalamy dzieciom na to, aby to one wybrały, co czują, tak? Mieliśmy zabawę w kole, dzieci stały właśnie tutaj w kole, wokoło i ćwiczyły po prostu, pokazywały swoje wariacje na temat danej muzyki. Tańczyły do muzyki tak, jak czują. I to jest najpiękniejsze. Również ćwiczymy przy okazji narządy mowy. Ćwiczenia artykulacyjne, logorytmiczne rewelacyjnie wpasują się właśnie w zestaw Musicarium Classic.